Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić serum z kwasem hialuronowym, witaminą C, który może posłużyć do pielęgnacji cery dojrzałej, mieszanej, trądzikowej, tłustej, naczynkowej, cery palacza, który ma właściwości rozjaśniające, napinające. Zapraszam. Dokładny skład serum podałem dla Was w opisie filmu, a teraz pokażę Wam, jak przygotować serum z kwasem hialuronowym i witaminą C. Bazą serum jest hydrolat różany, likwiduje zmarszczki. Posłuży on mi do rozpuszczania pozostałych składników serum. Najpierw rozpuszczę potrójny kwas hialuronowy w hydrolacie, który utrzymuje właściwe nawilżenie naskórka. Staje się on elastyczny, sprężysty i jędrny. Następnie rozpuszczę witaminę C, która wzmacnia naczynia krwionośne i rozjaśnia cerę. Na zakończenie dodam glukonolakton, który wpływa na stabilność witaminy C, a także regeneruje komórki i nawilża cerę. I dodatkowo jeszcze dodam konserwant naturalny. Teraz sprawdzę pH serum. P H serum wynosi trzy, przy którym najbardziej stabilna jest witamina C. Teraz przeleję serum do buteleczki. Serum najlepiej jest zużyć w ciągu dwóch tygodni i przechowywać je w lodówce. Można je stosować pod krem, a na dzień, na noc z olejem bazowym. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam.